Wznawiam obrady po przerwie. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu 10, sprawy różne. A nie ma pana Piotra Markiewicza, bo chciałabym, żeby nam troszeczkę zreferował, przybliżył temat konsultacji społecznych. No nie wiem, czy są jakieś inne pytania. Mamy dzisiaj taką trudną sytuację, no nie ma pana wójta, także trudno nam się odnieść.
Mogę zabrać głos?
Tak, proszę, czekamy. W takim razie pan radny Parszewski. Proszę.
Chciałem się wypowiedzieć w tej sprawie, w sprawie tych konsultacji społecznych, które już trwają, prawda? No oczywiście w związku z rozbudową, z budową Centralnego Portu Komunikacyjnego planowane są również połączenia kolejowe, które będą łączyć oczywiście mieszkańców w celu szybszego dotarcia do tego portu i planowana jest budowa linii kolejowych między innymi przez miejscowość Trablice. Może już jest pan kierownik, to może jemu.
Tak, to oddamy głos panu kierownikowi. Proszę, pan Piotr Markiewicz.
A więc, proszę Państwa, w sprawie planowanego portu centralnego wraz z całą infrastrukturą towarzyszącą dowiedzieliśmy się niebawem. I co się nastąpiło? Zostało ogłoszone przez spółkę i rząd zatwierdził strategię budowy portu centralnego wraz z budowami 10 ciągów komunikacyjnych na terenie naszego kraju. Na razie jest ogłoszona i na naszej stronie wojewoda zawiadomił nas pismem, żebyśmy ogłosili na stronie internetowej pismo odnośnie konsultacji strategii budowy portu centralnego wraz z niezbędną towarzyszącą infrastrukturą komunikacyjną. I te konsultacje odbywają się za pośrednictwem strony internetowej. I tutaj wnioski będą przez indywidualnie i przez inne organizacje przyjmowane do 10 marca włącznie. I tutaj apelujemy mieszkańców tych miejscowości, gdzie zgodnie z tą mapą jest ten korytarz wyznaczony i w tym korytarzu mamy 3 trasy.
o umieszczenie swoich sugestii, swoich zapytań odnośnie tej inwestycji do tej strategii. A więc, proszę Państwa, szykują się na terenie naszej gminy nowa inwestycja, która będzie prowadził, jak to się mówi, specustawą. Następne ograniczenia na terenie gminy Kowala. W związku z tym tutaj już wójt rozpoczął pracę odnośnie konsultacji. Konsultuje się w tej chwili z sąsiednimi gminami, aby zająć wspólne stanowisko odnośnie przebiegu tej inwestycji na terenie gminy Kowala. Jeśli jakieś pytania, to proszę bardzo.
Proszę pan Paweł Lis, radny.
Dziękuję, że ten temat wypłynął, bo dobrze wiemy, że jeszcze we wtorek na komisji budżetowej to jeszcze pan wójt nie wiedział, co się dzieje w tym temacie. Drodzy Państwo, no bo konsultacje trwają do 10 marca. Czasu zostało niedużo. Konsultacje są ogłoszone i prowadzone na stronie Centralnego Portu Komunikacyjnego. Może to i dobrym pomysłem by było, aby na stronie też naszej gminy zamieścić formularz, żeby nie trzeba było gdzieś szukać, tylko ten formularz, który jest do pobrania, do wydrukowania i do złożenia, żeby można było go pobrać. Dotyczy to ciągu numer 6, bo to trzeba uzupełnić. To jest ciąg numer 6, linia kolejowa numer 84. Ma ona łączyć Centralny Port Komunikacyjny przez Radom, dalej przez Ostrowiec Świętokrzyski aż do Rzeszowa. Na terenie naszej gminy, tak jak tu wspomniał pan kierownik, są zaproponowane trzy warianty. Warianty obejmują Trablice, Mazowszany, Hutę Mazowszańską, Parznice, Romanów, Maliszów, a więc znaczną część naszej gminy. Tutaj możemy zaapelować do mieszkańców, czy tutaj do państwa sołtysów, do radnych, żeby poinformować mieszkańców o tym, aby wzięli udział w tych konsultacjach i tych ankiet, aby było jak najwięcej, dlatego że zaproponowana koncepcja, ja się odniosę już tylko tutaj do Trablic, które tutaj są mi najbliższe, no przechodzi po prostu przez tereny silnie zurbanizowane, tak? To na trasie przebiegu tej linii kolejowej są już istniejące domy, jak iż te, gdzie są teraz nowo budowane osiedla, tak?
Dziś w Trablicach o 18 będzie zebranie wiejskie poświęcone temu tematowi. No i tutaj no ważne jest to, tutaj dobrze, że pan wójt też się tym zainteresował, żeby to powstało stanowisko w Urzędzie Gminy, aby protestować przeciwko tej koncepcji. Tak jak mówię, tutaj nie jest moim zadaniem siać jakiejś paniki, jak to już zostało gdzieś tam kiedyś powiedziane, ale aby ta informacja poszła, aby ta informacja trafiła do mieszkańców, żebyśmy już na tym etapie, na etapie koncepcji, gdzie jeszcze jest wszystko możliwe, wyrazili swój sprzeciw, czy swoje zdanie, o może tak, swoje zdanie co do proponowanych wariantów. 10 marca to jest ostatni dzień przyjmowania tych wniosków. Na stronie Centralnego Portu Komunikacyjnego jest zapisane, że po tym terminie uwagi nie będą rozpatrywane. Z tego co wiem, już wpłynęło około 3000 ankiet do Centralnego Portu Komunikacyjnego z całego naszego kraju. Wiem, że samorządy się organizują, uwagi piszą, no i dobrze, żebyśmy my też swoje stanowisko mieli i może przed wysłaniem nawet je poznali. No, sprawa jest istotna, wiemy, że Centralny Port Komunikacyjny to będzie działanie strategiczne. Czy tu chodzi o, czy to powstanie, czy to nie powstanie, to już jest inna rzecz. Ja poruszam też inną kwestię, która może przy tym wypłynąć, tak jak było z S12 w naszej gminie. Są warianty, może się też pojawić taka kwestia, że skoro są warianty, więc zostaną zablokowane korytarze, tak, więc warto już na tym etapie brać udział w tych konsultacjach, żeby te korytarze no, już były optymalne. Dziękuję bardzo, to tyle z mojej strony.
Czy ktoś jeszcze w tym temacie? Proszę.
Ja może chciałbym dodać, że powinniśmy wypracować w tym temacie jakieś wspólne stanowisko jako Rada Gminy, oczywiście przy współudziale tutaj Urzędu Gminy oraz mieszkańców, no tak, żeby ta inwestycja, która czy powstanie, czy nie powstanie, ale jeżeli powstanie, to miała jak najmniejszy wpływ i najbardziej taki wpływ, który by po prostu nie utrudniał życia oczywiście naszym mieszkańcom naszej gminy.
Różne mamy inwestycje na terenie naszej gminy. Niektóre nam się podobają, niektóre nie, ale musimy dbać o mieszkańców. Proszę Państwa, będzie spotkanie pan w komisji. Proszę zapisać 5 marca o godzinie 14. Tak, w Urzędzie Gminy, posiedzenie stałych. Tak, zaraz po tamtym spotkaniu. U nas w gminie, tak, posiedzenie stałych komisji. Tak? Zapisaliście Państwo. I ja mam jeszcze taką informację, przypominam radnych o oświadczeniach majątkowych. Są do pobrania, tak? W biurze Rady.
Tak? Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę pani radna.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, 19 lutego w godzinach wieczornych na dawnej trasie E7 w miejscowości Kosów już po zapadnięciu zmroku zginęła kolejna osoba. Jest to przejście dla pieszych, na temat którego przez cały czas mojego bycia radną wypowiadałam się wielokrotnie. Pierwsze pismo, jakie złożyłam do Urzędu Gminy z prośbą o sprawienie, aby to miejsce było bardziej bezpieczne i oświetlone, było 19 listopada w dniu naszego zaprzysiężenia. Następne pismo skierowałam do wójta gminy Kowali 21 lutego 2019 roku wraz z taką adnotacją naszej Ochotniczej Straży Pożarnej, która popierała wniosek. Dodam, że to są wnioski nie tylko moje, ale również pani sołtys, która wcześniej także wnioskowała o sprawienie, aby to miejsce było bezpieczne. Kolejny wniosek złożyłam 18 marca w tej samej sprawie i kolejny wniosek 13 września 2019 roku. Jeżeli dodam, że w międzyczasie modliłam się o to, aby na tym przejściu dla pieszych nie było więcej wypadków śmiertelnych, to może jest zbyt mało. Pytanie jest takie, jakie działania podjął Urząd Gminy w tym celu, aby przejście dla pieszych na dawnej trasie E7 w miejscowości Kosów zostało oświetlone i sprawione, aby było bardziej bezpieczne.
Czy pani zapisze, pani
Ja rozumiem cały kontekst tego, że w tym czasie droga przechodziła ustawą kaskadową z drogi generalnej do dróg wojewódzkich. Wiem również, że moje wnioski były na komisji budżetowej rozpatrywane pozytywnie. W dalszym ciągu ten wniosek nie został wprowadzony, to zadanie nie zostało wprowadzone do realizacji. Mówię o oświetleniu przejścia i skrzyżowania, ponieważ to jest zadaniem gminy. Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie, jakie działania ma zamiar podjąć gmina, aby to przejście nie było miejscem śmierci kolejnych osób. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani Radna, wiemy, że był nieszczęśliwy wypadek i to wypadek śmiertelny na tym przejściu. Działania wójta, które nastąpiły potem to zdarzenie, była natychmiastowa reakcja i pismo, ale pani radna, to co było, wiemy jak było to formalizowane, nie było nigdy żadnej inwestycji w budżecie, żeby to zadanie zrealizować.
Pytam o wcześniejsze również działania.
Mówimy o dniu dzisiejszym i jakie są w tej chwili działania wójta. Wójt już skierował pismo do dróg wojewódzkich, bo to jest droga wojewódzka, celem wykonania dodatkowego oświetlenia znakiem D6, że to jest przejście i zaproponowaliśmy dyrektorowi, że sfinalizujemy oświetlenie drogowe, aby to przejście było doświetlone. Zlecił już wójt projektantowi, aby wycenił koszty takiego projektu. W tej chwili czekamy na złożenie oferty.
Dziękuję bardzo. Panie kierowniku, a kiedy zostało to pismo skierowane?
W zeszłym tygodniu, chyba jeden czy drugi dzień po wypadku.
A proszę mi powiedzieć jeszcze, jaki jest koszt wykonania projektu i oświetlenia oraz...
Pani radna, chyba powiedziałem, że wójt zlecił projektantowi, żeby oszacował, jakie koszty będą tego projektu i czekamy na złożenie oferty.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Następnie przedłoży wójt Radzie koszty i żeby to zadanie było umieszczone jako zadanie w budżecie.
Ja może jeszcze jeden, tylko taki bardzo przykry wniosek wyciągnę z tej sytuacji. Szanowni Państwo, Urząd Gminy jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo na terenie gminy, konkretnie to pan wójt. My także jako radni procedujemy pewne rzeczy. Zachęcam. Nie czekajmy na kolejne zdarzenie. Nie czekajmy na kolejną śmierć, abyśmy musieli podejmować takie działania. Jest to naprawdę bardzo przykry wniosek z tych sytuacji. Ja swoje wnioski kierowałam nie dlatego, że miałam, nie wiem, jakąś imaginację na temat tego przejścia dla pieszych, tylko we wrześniu 2018 roku, miesiąc przed wyborami, tam zginęła pani, starsza pani, przechodząca z jednej strony drogi na drugą i uznałam, że jest to miejsce, o które będę walczyć, żeby zostało ubezpieczone tak, aby nikt więcej tam nie zginął. Niestety poniosłam porażkę w zderzeniu się z bardzo przykrą rzeczywistością, że nie umiemy przewidywać i chronić życia ludzkiego. Czy te 30 czy 50 tysięcy jest ważniejsze od życia człowieka? Naprawdę jest to bardzo przykry wniosek, ale dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do punktu 11. Zamykam 18. sesję Rady Gminy Kowala. Dziękuję Państwu.